AGM H6 to model, który obala główne mity pancernych smartfonów dostępnych na rynku. Zwiększona wytrzymałość, wydajne podzespoły, lekka i cienka konstrukcja, a także wyjątkowo atrakcyjna cena. Urządzenie wzmocnione jest metalowo-gumową konstrukcją i ulepszoną ochroną narożników. Razem z wodoszczelnym zabezpieczeniem złącza do ładowania i transferu plików USB-C. Tylny panel to kombinacja dwóch wzorów, które charakteryzują się znacząco zwiększoną odpornością na zarysowania i wszelkie uszkodzenia mechaniczne. Zwarta konstrukcja eliminuje możliwość akumulacji zabrudzeń, które z czasem mogą doprowadzić do niespodziewanych uszkodzeń. Warte podkreślenia są dwa parametry. Waga to 240 gram, a grubość jedyne 10,7 mm. Wygodą jest otwór na smycz, której zastosowanie znacznie redukuje możliwość upadków. Wyświetlacz IPS HD+ o rozmiarze 6,56 cala wraz z odświeżaniem 90 Hz jest dodatkowo zabezpieczony przez uniesioną obudowę na rogach. Takie rozwiązanie zabezpiecza ekran, jednocześnie zapewniając wygodne rozmiary modelu H6. Całość zasila baterię o pojemności 4900 mAh, a wszelkimi procesami zarządza ośmiordzeniowy procesor wspierany przez najnowszego Androida 13 wraz z imponującymi 16 GB pamięci RAM. W każdym momencie istnieje możliwość zwiększenia 256 GB pamięci na pliki o dodatkowe 512 GB za pomocą karty microSD. Poza kartą zmieszczą się również dwie fizyczne karty nano SIM z łącznością 4G. Ładowanie baterii zapewnia dołączony do zestawu przewód oraz szybka ładowarka. Wygląd i wydajne podzespoły to nie wszystko. Ważna jest także funkcjonalność. Boczny programowalny przycisk pozwala na przypisanie go aż do trzech aplikacji, w zależności od jego naciśnięcia. Długie przytrzymanie, jedno kliknięcie i dwa kliknięcia. Wszystko zależy od użytkownika i jego upodobań. Smartfon wyposażony został w dwa tylne aparaty. Główny o rozdzielczości 50 megapikseli i makro o rozdzielczości 2 megapikseli. Wspiera je podwójna dioda doświetlająca LED, która może również służyć jako latarka. Przednia 8-pikselowa kamera pozwala dodatkowo na wykorzystanie jej w celu rozpoznania twarzy i odblokowania smartfona, jako dodatkowa metoda poza skanerem odcisku palca. Jest on zintegrowany z przyciskiem wzbudzenia.
Na specjalistycznym rynku pancernych smartfonów zdecydowanie przeważa ilość urządzeń, które są ciężkie i duże. Modelem H6 producent AGM złamał nie tylko ten stereotyp, ale też zapewnił zaskakująco wydajne i zaawansowane podzespoły. Taki zestaw sprawdzi się nie tylko na budowach, ale także w biurze i kieszeni garnituru dzięki swoim wymiarom i eleganckiemu designowi. Pełną specyfikację wraz z cyklicznymi promocjami i innymi modelami można znaleźć na stronie producenta agmmobile.pl.